Ewa Drzyzga stała się ulubienicą widzów, prowadząc talk-show Rozmowy w toku. Niewielu fanów dziennikarki wie, przez jaki dramat przechodziła w trakcie pracy nad programem. Ewa Drzyzga przez wiele lat prowadziła uwielbiany przez Polaków program Rozmowy w toku. Widzowie nie mieli pojęcia, jaki ból towarzyszył jej podczas pracy nad show. Choroba nie pozwalała jej spać, choć przed kamerą zachowywała zimną twarz. Koszmar dziennikarki trwał latami. Ewa Drzyzga zaczęła chorować, ból był nie do zniesienia. Rozmowy w toku, emitowane na antenie stacji TVN, były jej trampoliną do sławy. Dziennikarka stała się ulubienicą Polaków, a jej wyjątkową dociekliwość, empatię i profesjonalizm, jaki zachowywała w czasie prowadzenia programu, doceniły tysiące widzów. Talk-show przez lata cieszył się ogromną popularnością, a odbiorcy z ciekawością wysłuchiwali opowieści bohaterów odcinków oraz dyskusji na społecznie trudne tematy, które odbywały się w trakcie programu. Choć Ewa Drzyzga uśmiechała się przed kamerą, w tym czasie przechodziła prawdziwy koszmar. Wiele lat ciężkiej pracy nad programem nie zostało obojętne dla organizmu kobiety. Dziennikarka zaczęła mieć problemy z kręgosłupem, które coraz bardziej się nasilały. Nagrywanie odcinków stało się niemal nie do zniesienia, ból towarzyszył jej codziennie, spędzając sen z powiek. Były momenty, że nie mogłam stawać na nogi przez rwy kulszowe. Myślałam, że się wykończę. Doszło do tego, że kiedyś moje biodro było wysunięte o 30 centymetrów. Musiałam wtedy nagrywać rozmowy w toku i kadrowano mnie z bliska od pasa w górę. W przerwach zwijałam się z bólu, wyznała Ewa Drzyzga w rozmowie z dziennikarzami Faktu.
Ewa Drzyzga miała problemy z kręgosłupem, rozmowy w toku nagrywała w ogromnym cierpieniu, by ratować swoje zdrowie. Dziennikarka musiała zmienić swoje priorytety i zwolnić z pracą zawodową, zrezygnowała z większości aktywności, które do tej pory podejmowała i skupiła się na ratowaniu swojego zdrowia. Dziś ćwiczy i dba o siebie, a kariera już nie jest dla niej najważniejsza. Nauczyła się, jak zapobiegać i radzić sobie z bólem. Dzisiaj grzeje, 1. Wielki smutek, fani programu Katarzyny Dowbor musieli ocierać łzy. Scenę na cmentarzu ścinały z nóg 2. Syn Olgi Kalickiej trafił do szpitala. Ma wirusa, aktorka przerwała urlop, zwolniłam tempo, bo program ma ustabilizowany tryb produkcyjny. Problemy z kręgosłupem przycichły. 2 razy w tygodniu ćwiczę pod okiem instruktora. Zamiast windy wybieram schody, pochwaliła się dziennikarka. Najlepsze newsy dnia, źródło, Życie News. Następny artykuł. Nie przegap żadnych najciekawszych artykułów. Kliknij i obserwuj Pikio. PL na Google News.